Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści informacyjne i edukacyjne dotyczące przestępczości, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zjawisk kryminalnych, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Twórcy tego kanału mają na celu dostarczenie rzetelnych informacji na temat przestępczości, w tym użycia broni, substancji odurzających oraz zjawisk związanych z przemocą. Podczas prezentacji materiałów przestrzegamy zasad etyki i staramy się minimalizować drastyczne opisy, jednocześnie zwracając uwagę na ważne problemy społeczne.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale YouTube Podejrzani opowiemy o rozpoczętym niedawno procesie gangu Mirosława B. pseudonim Dziobak ze Szczecina. W tle tej sprawy pojawia się zuchwały napad na fabrykę amfetaminy, brutalny atak na gangstera Zbigniewa T. pseudonim Pastor z użyciem średniowiecznego kiścienia, oblanie kwasem Dziobaka przez nieustalonego do dziś sprawcę, czy samobójcza śmierć znanego zawodnika M M A Rafała M. pseudonim Kulturysta vel Kulti. Zapraszam na materiał.
W latach dziewięćdziesiątych szczecińskim półświatkiem niepodzielnie rządzili powiązany z grupą pruszkowską Marek M., pseudonim Oczko, Marek D., pseudonim Duduś i ich ludzie. Sylwester O., pseudonim Sylwek, Zbigniew T., pseudonim Pastor, czy Rafał H., pseudonim Czarny. To ten ostatni w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku po zatrzymaniu zaczął zeznawać przeciwko swoim dotychczasowym kolegom, doprowadzając do ich aresztowań. Czarny zdecydował się na współpracę ze śledczymi, bo gdy wpadł, kompanii po prostu zostawili go bez jakiejkolwiek pomocy. Choć w grupie w teorii miał nawet istnieć specjalny fundusz na opłacanie adwokatów czy kaucji. Co ważne, Rafał H. w tamtym czasie nie mógł jeszcze skorzystać z instytucji dużego czy małego świadka koronnego, bo takie instytucje w polskim prawie wtedy nie funkcjonowały. Zmieniło się to niewiele później. Gdy rozbito gang Marka M., pseudonim Oczko, Szczecin próbował opanować niejaki Dariusz Eś, pseudonim Rambo. Jednak po kilku miesiącach zginął zastrzelony. Wtedy w mieście doszło do wojny pomiędzy kolejnymi gangami. Wiesława J., pseudonim Picek, związanego wcześniej z Markiem M., pseudonim Oczko, i Zbigniewa F., pseudonim Goryl, współpracującego do tej pory z Rambo. Co ciekawe, Picek przebywał już wtedy za kratkami, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Skazano go na osiem lat pozbawienia wolności za planowanie zabójstwa. Choć niektóre źródła podają, że chodziło o usiłowanie zabójstwa. Ofiarą był młody mężczyzna postrzelony w brzuch.
Potem w dwa tysiące czwartym roku Wiesław J. usłyszał jeszcze wyrok piętnastu lat więzienia i gdy odbył karę w całości, opuścił zakład karny w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wyjechał na wakacje do Tajlandii, a po powrocie do kraju chciał odbudować dawne wpływy w lokalnym półświatku. Kontakt z nim nawiązać mieli między innymi Kryspin K. i Grzegorz B., pseudonim Boczek. Sam Picek miał natomiast utrzymywać kontakty z dawnym kompanem Andrzejem K., pseudonim Ponton. Zdaniem śledczych Pickowi pomagał też niejaki Adrian W. Niewiele później, bo dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, zostali zatrzymani przez Centralne Biuro Śledcze Policji i tymczasowo aresztowani. Picek wpadł na gorącym uczynku usiłowania wymuszenia rozbójniczego na pewnym szczecińskim biznesmenie. Wcześniej dopuścił się jeszcze co najmniej jednego podobnego usiłowania. Usłyszał dodatkowo zarzuty udziału w gangu. Nie przyznał się do winy. Do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku przedstawiono mu jeszcze zarzut kierowania grupą przestępczą. Znów w czasie, gdy siedział jeszcze w więzieniu. Groziło mu do osiemnastu lat pozbawienia wolności, jako że działał w warunkach recydywy. Wracając jednak do wydarzeń nieco wcześniejszych. Jak informowała prokuratura, pod koniec dwa tysiące dwunastego roku w Szczecinie i okolicach działało kilka zorganizowanych grup przestępczych, którym przewodzić mieli dawni współpracownicy Marka M. pseudonim Oczko. Mowa o wspomnianych już Marku D. pseudonim Duduś i Sylwestrze O. pseudonim Sylwek z jednej strony i Mirosławie B. pseudonim Dziobak z drugiej. Do tego ostatniego dołączył znany zawodnik M M A Rafał M., pseudonim Kulturysta vel Kulti. Gangi miały zajmować się nielegalnym handlem paliwami, narkotykami czy papierosami. Swoją drogą te ostatnie powoli stawały się najbardziej opłacalne, a przy okazji najmniej ryzykowne. W grudniu dwa tysiące czternastego roku ponownie zatrzymano i aresztowano Marka M. pseudonim Oczko i Marka D. pseudonim Duduś do sprawy zabójstwa ochroniarza klubu nocnego El Chico, do którego doszło w Poznaniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. W kolejnych miesiącach i latach po ujęciu Marka M. i Marka D. Szczecin dotknęła seria brutalnych ataków. osiemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku na osiedlu Dąbie przy ulicy Goleniowskiej, nieopodal komisariatu policji, miało dojść do spotkania byłego boksera Krzysztofa S., pseudonim Skorupa, i jego brata Jacka S. z Norbertem N., pseudonim Norek, w tamtejszym salonie z automatami do gier, tak zwanymi jednorękimi bandytami. Wcześniej Skorupa miał zadzwonić do Norka i zażądać od niego kilkunastu tysięcy złotych miesięcznie za ochronę punktu, co ten uznał za próbę wymuszenia haraczu.
W lokalu doszło do awantury. Jeden z braci S miał uderzyć Norberta N., w wyniku czego temu ukruszył się ząb. Wtedy z samochodu w kominiarkach wybiegło kilku jego kolegów. Używając pałki pobili Krzysztofa i Jacka, a Michał W., pseudonim Tajbo, miał zadać Skorupie cios maczetą w głowę. Podobno zrobił to, bo puściły mu nerwy, kiedy Krzysztof S. zaatakował go nożem. Krzysztof S., szukając pomocy, dotarł pod komisariat policji, zostawiając na jego murach ślady krwi. Zmarł w karetce pogotowia. Tymczasem kompanii odwieźli Marka W., pseudonim Tajbo, do szpitala przy ulicy Arkońskiej. Tam podobno zamienili się butami, by zmylić tropy. Zanim Tajbo opuścił jednak szpital, został zatrzymany przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji. O udział w zbrodni podejrzewano też notowanego wcześniej Tomasza K., pseudonim Scarface, który szybko uciekł do Norwegii. W samym pobiciu miały uczestniczyć jeszcze dwie osoby, w tym Paweł K., kuzyn Tomasza K. Gdy wpadł, zdecydował się na współpracę ze śledczymi, licząc na nadzwyczajne złagodzenie kary. Twierdził, że Scarface posiadał broń palną, a do tego zmusił go do udziału w zajściu przy ulicy Goleniowskiej, grożąc jego rodzinie przestrzeleniem kolan. W sprawie, poza wątkiem porachunków dotyczących zysków z gier na automatach, rozpatrywano też hipotezę konfliktu na gruncie handlu nielegalnymi papierosami. W maju tego samego roku na gali M M A w Sopocie doszło do bójki, w której młodsi szczecińscy gangsterzy pobili Sylwestra O, pseudonim Sylwek. Trafił on do szpitala z rozbitą głową. Miesiąc później przy ulicy Sławomira w Szczecinie trzech sprawców pobiło natomiast powiązanego z półświadkiem Marka G., doprowadzając u niego do otwartego złamania kości. Do tej sprawy zatrzymano potem dwie osoby. Jeszcze w czerwcu w klubie P R L przy ulicy Jagiellońskiej pojawiło się kilkunastu napastników skonfliktowanych z tamtejszą ochroną. Mieli przy sobie niebezpieczne narzędzia. W wyniku starcia jedna osoba straciła palec, a inną, również ranną, znaleziono na ulicy w pobliżu lokalu. Sytuacja w Szczecinie była bardzo napięta i nic nie zapowiadało zmian. We wrześniu dwa tysiące szesnastego roku na placu Orła Białego miało dojść do spotkania pomiędzy ludźmi będącego już na wolności Dudusia, a ich konkurentami. Nie trudno było przewidzieć, że może się to skończyć rozlewem krwi. Policja skutecznie zapobiegła jednak starciu. Mniej więcej w tym samym czasie łowcy cieni C B S P zatrzymali w Norwegii przy wsparciu tamtejszych funkcjonariuszy do sprawy zabójstwa Skorupy Tomasza K., pseudonim Scarface. Zachowano przy tym szczególne środki ostrożności, bo uznawano go za niebezpiecznego, co zresztą sam miał potwierdzić, dwukrotnie wymykając się funkcjonariuszom.
To, że wspomniane spotkanie na placu Orła Białego nie doszło do skutku, mogło tylko oznaczać, że prędzej czy później i tak coś się wydarzy. czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku ofiarą brutalnego pobicia i kradzieży padł Marek D. pseudonim Duduś. dwudziestego siódmego stycznia, podczas próby siłowego przejęcia fabryki nielegalnych papierosów na Śląsku, wpadł blisko związany z nim Sylwester O., pseudonim Sylwek. Tymczasem Duduś był już poszukiwany europejskim nakazem aresztowania. W lutym zniszczono samochód współpracującego z nim i Sylwkiem Zbigniewa T., pseudonim Pastor. Miesiąc później w Szczecinie, Wolinie i Kołobrzegu doszło do ujęcia trzech osób, które miały pomagać w ukrywaniu sprawców i zacieraniu śladów po ataku na Skorupę z lutego dwa tysiące szesnastego roku. Zabezpieczono przy nich broń, amunicję, pałkę teleskopową, maczetę i trzy tysiące euro w gotówce. Ostatecznie jednak na dwa miesiące aresztowano tylko jednego z mężczyzn. W lipcu dwa tysiące siedemnastego roku prokuratura miała już komplet dowodów w sprawie tej zbrodni. Nieco wcześniej, bo dwudziestego marca, w centrum Szczecina przy ulicy Obrońców Stalingradu, dziś Edmunda Bałuki, pod galerią Kaskada nieznany sprawca oblał stężonym kwasem siarkowym idącego na siłownię Mirosława B., pseudonim Dziobak. Wizerunek napastnika utrwaliły kamery monitoringu. Początkowo policja nie opublikowała jego rysopisu, ale potem prosiła o pomoc świadków, umieszczając w sieci nagrania. Podejrzanemu za usiłowanie zabójstwa groziło do dwunastu lat pozbawienia wolności. Jak można się domyślać, była to odpowiedź ludzi Dudusia za ataki na niego i pastora. Dziobak zdołał dotrzeć o własnych siłach do pobliskiej przychodni, gdzie stracił przytomność. Trafił do szpitala w Gryficach. Przebywał w śpiączce. Miał na twarzy, ramionach i klatce piersiowej poparzenia drugiego i trzeciego stopnia. Stracił wzrok w jednym oku. Potem tłumaczył śledczym, że nie ma wrogów i nie wie, kto mógł go zaatakować. W kwietniu dwa tysiące siedemnastego nastąpił rewanż. W barze przy ulicy Łukasińskiego kilka osób zaatakowało Zbigniewa T., pseudonim Pastor. Sprawcy użyli noży, siekiery i średniowiecznego kiścienia, trzonka z łańcuchem i ciężarkami, którym posługiwać się miał obywatel Ukrainy Petro M. Wszystko działo się na oczach osób postronnych. Skatowany pastor nie zgłosił sprawy na policję. Tymczasem we wrześniu zakończono śledztwo w sprawie gangu papierosowego Dudusia i Sylwka. Oskarżono tego ostatniego i sześć innych osób. Marek D. natomiast wciąż się ukrywał.
Zanim w listopadzie zatrzymano go w Niemczech, w październiku zlikwidowano jeszcze dwie fabryki papierosów podlegające gangowi. Pod Szczecinem i na Dolnym Śląsku. Zabezpieczono wtedy profesjonalny sprzęt, dwadzieścia ton suszu tytoniowego, siedem ton krajanki tytoniowej i ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy gotowych papierosów. Wszystko to wyceniano na dwa i pół miliona złotych. Szacowano też, że zbudowanie takiej fabryki to koszt od pół miliona do miliona złotych. Zatrzymano czternaście osób, w tym siedmiu obcokrajowców. trzynastu podejrzanych tymczasowo aresztowano. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku w odrębnym postępowaniu do sądu trafił kolejny akt oskarżenia dotyczący gangu tytoniowego. Obejmował on trzy osoby, w tym Sylwestra O., pseudonim Sylwek, i Marka D., pseudonim Duduś. Tymczasem dziesiątego lipca zatrzymano Mirosława B., pseudonim Dziobak, Rafała M., pseudonim Kulturysta vel Kulti i kilka innych osób, w tym Dariusza S., pseudonim Enty. Kulturysta to jeden z bardziej znanych zawodników M M A walczących na galach K S W, który w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku zawiesił karierę po ostatniej walce z maja dwa tysiące szesnastego. On i Dziobak wpadli w swoich domach. Prokurator przedstawił im zarzuty kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, rozbojów, wymuszeń rozbójniczych, pobić, prania brudnych pieniędzy oraz handlu narkotykami. Do gangu miało należeć łącznie kilkanaście osób. Sam Kulti, jak twierdzili dziennikarze Gazety Wyborczej, rzekomo wywodził się z tak zwanego gangu sportowców, składającego się z zawodników sztuk walki zajmujących się przemytem narkotyków do Norwegii. W sierpniu wystawiono listy gończe za trzema kolejnymi osobami podejrzanymi o udział w gangu Dziobaka, w tym za Pawłem M., bratem kulturysty. Po kilku miesiącach wpadł w ręce śledczych. pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku Rafał M., pseudonim Kulti, Paweł M. i Dariusz S., pseudonim Enty, odzyskali wolność. Sąd odrzucił wnioski prokuratury o przedłużenie aresztów. Mogli wyjść z więzienia za poręczeniem majątkowym w wysokości stu i pięćdziesięciu tysięcy złotych. W odpowiedzi śledczy złożyli zażalenie oraz wniosek o wstrzymanie wykonania tej decyzji przez sąd. Można przypuszczać, że zażalenie na tym etapie postępowania zostało uwzględnione, bo Enty wrócił do aktywności w mediach społecznościowych dopiero w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kulti zaś zaczął pojawiać się publicznie niewiele później, bo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dwudziestego trzeciego stycznia zapadł natomiast wyrok w sprawie wydarzeń, które doprowadziły do śmierci byłego boksera Krzysztofa S., pseudonim Skorupa. Prokuratura żądała dla głównych oskarżonych Tomasza K., pseudonim Scarface, i Michała W., pseudonim Tajbo, dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności za zabójstwo popełnione z pobudek zasługujących na szczególne potępienie. To jest w ramach przestępczych porachunków.
Sąd był jednak innego zdania. Uznał, że Michał W. dopuścił się zabójstwa z zamiarem ewentualnym, a nie bezpośrednim, czyli że nie chciał zabić Skorupy, ale powinien liczyć się z takim skutkiem. Usłyszał za to wyrok dwunastu lat pozbawienia wolności. Tomasza K., pseudonim Scarface, skazano na sześć lat więzienia za udział w pobiciu ze skutkiem śmiertelnym, a jego kuzyna Pawła K., współpracującego z prokuraturą, na jedenaście miesięcy za więziennymi murami. Uniewinniono natomiast Roberta N., pseudonim Norek, który w praktyce został pierwszy zaatakowany przez braci S i gdyby Skorupa żył, Norek mógłby nawet występować w sprawie jako pokrzywdzony. Kilka dni później prokuratura wystąpiła o uzasadnienie wyroku i zapowiedziała apelację. Potem w październiku dwa tysiące dwudziestego roku Sąd Apelacyjny w Szczecinie utrzymał w mocy wyrok ze stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie śmierci Skorupy. Marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku przyniósł natomiast uderzenie C B S P w inny szczeciński gang, który też brał udział w tamtejszej rywalizacji o wpływy, między innymi z kontrabandy. Zatrzymano sześć osób, w tym podejrzanego o kierownictwo w grupie Norberta K., pseudonim Pitol. Podejrzani mieli w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego skupować podrabiane papierosy znanych zachodnich marek z nielegalnych fabryk w Polsce i przemycać je do Norwegii oraz Szwecji, gdzie sprzedawano je następnie z dużym zyskiem. W grupie panował ścisły podział zadań. Ktoś inny skupował papierosy, kolejne osoby je magazynowały, następnie przemycały, aby ostatnie w tym łańcuchu sprzedawały kontrabandę w Skandynawii. W całym procederze szefowie grupy mieli organizować finansowanie, logistykę, a nawet noclegi dla przemytników. Wszyscy zostali tymczasowo aresztowani. Podejrzanym groziło do siedmiu lat i sześciu miesięcy pozbawienia wolności. Podczas działań zabezpieczono między innymi podrobione norweskie tablice rejestracyjne czy fałszywy dowód osobisty. piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku dobiegło końca śledztwo w sprawie gangu Dziobaka. Po kolejnych trzech dniach do Sądu Okręgowego w Szczecinie trafił akt oskarżenia. Dotyczył on między innymi Mirosława B., pseudonim Dziobak, Rafała M., pseudonim Kulturysta vel Kulti, Dariusza S., pseudonim Enty, Petro M. oraz Roberta B., pseudonim Lipek. Jednym z głównych dowodów były stenogramy z podsłuchów. Przedstawiono im kilkanaście zarzutów, w tym utworzenia, kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz przestępstw z użyciem groźby bezprawnej lub przemocy, rozbojów, wymuszeń rozbójniczych, pobić, wymuszeń zwrotu wierzytelności czy handlu środkami odurzającymi w postaci kokainy. Członkowie gangu mieli brutalnie walczyć z konkurencją, wykorzystując do tego niebezpieczne narzędzia, takie jak noże, maczety, pałki teleskopowe czy wspomniany średniowieczny kiścień. Oskarżonym groziło do piętnastu lat pozbawienia wolności.
W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trener Rafała M., pseudonim Kulti, ze szczecińskiego klubu M M A, w wywiadzie dla portalu M M A News kropka P L powiedział, że kulturysta jest już na wolności i wraca do treningów. Dwa tygodnie później sam Rafał M. zamieścił w mediach społecznościowych, gdzie obserwuje go kilkadziesiąt tysięcy osób, wideo sugerujące, że zamierza znów walczyć w formule M M A. Regularnie publikował też posty i udzielał wywiadów różnym portalom oraz kanałom sportowym. W jednym z takich wywiadów powiedział, że do dzisiaj nie wie, o co chodzi w tej sprawie i że wierzy w sprawiedliwość. Na nagraniu da się najprawdopodobniej zauważyć charakterystyczne kreski wytatuowane pod oczami, tak zwane mgiełki, oznaczające wtajemniczonego w grypserę. osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku portal M M A kropka P L poinformował o śmierci kulturysty. Miał trzydzieści sześć lat. Tego samego dnia dziennikarz Daniel Trzepacz, powołując się na Komendę Miejską Policji w Szczecinie, przekazał na Twitterze, dziś X, że ciało byłego mistrza organizacji M jeden Global i uczestnika gal organizowanych przez Federację K S W znaleziono o godzinie piątej pięćdziesiąt przy ulicy dziewiątego maja jeden w Szczecinie. Prawdopodobną przyczyną zgonu był samobójczy skok z wysokości. W środowisku zaczęło się mówić, że Kulti zdecydował się na ten krok, bo spodziewał się tego, co wydarzyło się kilka dni później. dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na polecenie Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Warszawie zatrzymany został Mirosław B., pseudonim Dziobak, oraz dwadzieścia innych osób. Zarzuty w tym samym śledztwie usłyszeli także dawni liderzy gangu pruszkowskiego: Leszek D., pseudonim Wańka, Janusz P., pseudonim Parasol i Andrzej Z., pseudonim Słowik. Sylwester O., pseudonim Sylwek, usłyszał natomiast zarzuty podżegania do zabójstwa Dziobaka poprzez oblanie go kwasem w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, nakłaniania do uprowadzenia innego mężczyzny, ostrzelania z broni palnej domu kolejnego mężczyzny w celu wymuszenia zapłaty okupu, podżegania do rozboju z użyciem broni czy spowodowania uszkodzenia ciała następnego mężczyzny. Groziło mu za to nawet dożywotnie pozbawienie wolności. Tymczasem zatrzymany również Jacek P., pseudonim Ślepak, niegdyś wysoko postawiony gangster w gangu Marka M., pseudonim Oczko, który miał przejść nawrócenie i pracować w hospicjum, był podejrzany o wymuszenie rozbójnicze zagrożone karą więzienia do lat dziesięciu. I Sylwek, i Ślepak zostali wtedy tymczasowo aresztowani.
Jak informował portal T V P Info, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku śledztwo w sprawie bezpośredniego wykonawcy oblania kwasem Dziobaka wciąż trwało. W tych sprawach ważną rolę pełnił mały świadek koronny Alan A. z Wolina, który przekazał śledczym naprawdę istotne informacje, wskazując między innymi miejsce zakopania broni i granatów oraz kwasu siarkowego, którego użyto do oblania Mirosława B. pseudonim Dziobak w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ruszył natomiast proces Dziobaka i jego kompanów. Jemu samemu zarzucano osiem przestępstw, między innymi kierowania zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym, handlu narkotykami, rozbojów czy kierowania gróźb karalnych. Czyny te sięgały dwa tysiące siódmego roku, kiedy to Dziobak ze Zbigniewem R., pseudonim Słoniu, Rafałem W., pseudonim Leśniczy i jeszcze jednym mężczyzną mieli napaść na fabrykę amfetaminy ukrytą na ogródkach działkowych przy ulicy Bogumilskiej w Szczecinie. Sterroryzowali tam nożem i bronią, a dalej pobili właściciela fabryki Grzegorza S. i obecnego na miejscu chemika, kradnąc ostatecznie dwadzieścia kilogramów narkotyków o wartości stu tysięcy złotych, złoty łańcuszek i złotą bransoletkę. Grozili przy tym Grzegorzowi S., że jeśli nie odda kosztowności, obetną mu dłoń. Co więcej, cały atak przeprowadzili nie maskując nawet twarzy, bo uważali, że podniesie to ich pozycję w tamtejszym półświatku, pozwalając na przejęcie kontroli nad kolejnymi producentami czy dealerami narkotyków. Do takich sytuacji rzeczywiście potem dochodziło. Dziobak i jego ludzie, w tym Słoniu i Leśniczy, zastraszyli między innymi niejakiego Pawła K., pseudonim Kokesz, i Pawła B., pseudonim Nos z Wolina, grożąc im, żądając haraczu i kupowania od nich narkotyków. Co istotne, po napadzie na fabrykę amfetaminy gangsterzy opowiedzieli o tym zdarzeniu swoim kolegom. Tyle, że jeden z nich zdecydował się potem na współpracę z prokuraturą i przekazał tę wiedzę śledczym. W rozpoczętym procesie Dziobak złożył wyjaśnienia przed sądem. Nie przyznał się do winy. Dyskredytował jednego z głównych małych świadków koronnych w procesie, Alana A., twierdząc, że prokuratura nie zweryfikowała jego wiedzy, choć w innych sprawach doprowadził do ujawnienia broni czy kwasu wykorzystanego w zamachu na Dziobaka. Mirosław B. wnioskował też o uchylenie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Podobnie do winy nie przyznawali się Słoniu i odpowiadający za przestępstwa narkotykowe Piotr D. To wszystko na dziś. Jeśli ten odcinek Was zainteresował, zostawcie pod nim łapkę w górę. Możecie też podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Podejrzani i kliknąć ikony dzwonka, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.